Nie, to nie jest clickbait. Czy życie na tak małej przestrzeni może doprowadzić do myśli, żeby zakończyć swoje istnienie?
No to to było ciekawe spotkanie. Tak, to było bardzo interesujące spotkanie. Mogę mówić dziwnie, bo mam chore gardło teraz. Panie z NHS-u oraz pani menadżer sklepu były tutaj z misiem z NHS. NHS to jest taki polski NFZ. I pytały się, czy nie mam myśli samobójczych. <laughs> Bo dostały wezwanie od policji, że ktoś chyba dzwoni do nich i właśnie mówi, że ma myśli samobójcze i że jest chyba bezdomnym albo też żyje w aucie jakimś. Ale zapytały tylko właśnie, czy dobrze się czuję. Właśnie mówiłem, że byłem w aptece, dostałem lekarstwa i jest lepiej niż rano. Zdecydowanie jest lepiej niż rano. Może nawet mi powoli głos wraca. I obawia, że gotowanie na takiej kuchence to nie jest najlepszy pomysł, żeby się nie zaczadzić. No ja mam zawsze uchylone okno, jak gotuję, także luzik. Jak powiedziałem, że jakieś 7 lat mieszkam właśnie w... No, pewnie pomyślałem, że w ten sposób to się <gasps> przejęły.
Okazało się w tej rozmowie, że im wcale nie chodziło o mnie, ale jak przechodziły parkingiem, to rzuciłem się w oczy jednak. Co prawda życie w osobówce może prowadzić do różnych niefajnych myśli oczywiście. Na szczęście ja takich nie mam, nigdy nie miałem, także chcę was po prostu, nie chciałem was przestraszyć, ale sama sytuacja była bardzo ciekawa i byłem bardzo zaskoczony tą reakcją. No i przynieśli misia, żebym poczuł się lepiej, w razie co. Pani menadżer w ogóle porównała mnie do tych gypsy, czyli do irlandzkich cyganów, którzy też tam mieszkają sobie obok przez te kilka dni na ich parkingu. Nie podobało jej się to, bo to jest tylko dla klientów Asdy, nie żeby sobie mieszkać u nich na parkingu. Ale chciałem Ci pokazać też, jak wygląda w ogóle takie życie w osobówce, więc zapraszam Cię do kolejnej części, w której Ci właśnie pokażę, czy można żyć na takiej małej przestrzeni.
Wygląda na to, że gypsy też się zbierają, a za nimi oczywiście zostały Sterty śmieci z jednej strony, z drugiej strony.
Hej, hej, coś ci pokażę fajnego. Bo ja nie zrobiłem całej izolacji z przodu. I jak odsłonię w ten sposób, to tutaj kawałek okna jest bez izolacji. Przez co mam teraz takie świetliki fajne. I wszystko jest tutaj pozamykane. A ja mam jasno. Jest godzina 10, bardzo późno poszedłem spać. Trzeba się w końcu zebrać. Korzystając z tego, że jest odpływ, to chętnie bym poszedł sobie na tamtą wysepkę, ale trzeba montować film na jutro. No niestety. Teraz, kiedy jest odpływ, no to ludzie sobie właśnie wędrują na wysepkę. Można się przejść. A najśmieszniejsze jest to, że jestem tutaj drugi raz, a może trzeci, i zawsze jest odpływ. Jeszcze nie widziałem, żeby tutaj było morze. Zrobiłem bardzo fajne zakupy w Lidlu. Przy okazji oni to mają kosz na śmieci. I w dużej części Lidlów mają też toalety. Tak. Więc poranna kubka, zakupy, śmieci wyrzucone. Kurde, można jechać dalej. Jest poniedziałek. Ja zrobiłem zakupy, jak widziałeś. Tu jest wjazd do mojej pracy, tu jest przystanek, a ja teraz będę czyścił kierownicę całą, bo jest coś brudna i jak na szybko przetarłem mokrą ściereczką, to była cała czarna i się trochę lepiej, więc <laughs> trzeba to wyczyścić w końcu. A nie było czasu ostatnio, że mam cały tył zawalony rzeczami, zakupami. Udało mi się zrobić pranie u Agnieszki, więc jest wszystko porobione. Nawet odwiedziłem fryzjera i później jeszcze ogoliłem się sam z boku. Także fajnie, wszystko jest gotowe. A teraz jest godzina 11. Ja zaczynam pracę dopiero o 3:30 i będę do północy tam w pracy. I teraz zamiast spędzać ten słoneczny dzień na plaży pobliskiej, to chcę przygotować odcinki na kolejne dni, bo wtorek i środa jest bardzo ciężka, bo mam dosłownie kilka godzin na ogarnięcie się, na przygotowanie wszystkiego, więc fajnie jak będę miał do przodu ponagrywane wszystko. Także teraz szybko sprzątanko i zaraz biorę się za robotę. Z ciekawych rzeczy to te chusteczki są do czyszczenia i to są takie
Wilko i to jest antybakteryjne. One już są dość stare i lekko suchawe były. I one tak, no, coś wyczyściły. A po tych użyłem tych i one były dość mokre. I to są do czyszczenia twarzy. I wydaje mi się, że one dużo lepiej wyczyściły. W ogóle w czasie jazdy przeczyściłem trochę tymi, później porządnie tymi i później jeszcze po tych tymi i najbardziej zgarnęły te do demakijażu. Czy one mają jakiś rozpuszczalnik sobie, że one tak wzięły to, wyczyściły? Nie wiem. Dziewczyny, podpowiedzcie coś. W międzyczasie, pomiędzy renderowaniem, w końcu znalazłem trochę czasu na czytanie tej książki. I taki mały chyba błąd znalazłem, ale zobaczymy, czy się nie obroni zaraz to w dalszej części tutaj książki. 200 gram piersi z kurczaka plus sałatka. W sumie to jest 3 funty taki posiłek. To jest moja półeczka w lodówce w pracy. Także są plusy z pracy. <laughs> Nie tylko wypłata, ale dostęp do lodówki. I do lustra by się przydał też. Kupiłem podgrzybki i będę robił teraz jajecznicę. Do tego będę wsadzał jeszcze pomidorki. Mam kiełbasę chorizo. I tam jeszcze chowa się cebulka. Banany nie. <laughs> Ale jak widziałaś, kawka już się robi. Zaraz będę tutaj smakował i chcę się szybko ogarnąć, bo widzisz, że jeszcze śpię. I jak skończę, to biorę się za edycję filmów, bo muszę dzisiaj rzucić dwa filmy, bo jutro nie ma szans, żebym zmontował coś. To będzie pyszna jajecznica. Cebulka, kiełbaska, te leśne grzyby, pomidor. Teraz rzucam jajka i gotowe. Chorizo nadaje temu bardzo pikantny <laughs> posmak. Ale na szczęście mam ogórki kiszone. Żeby ułatwić zmywanie, to po jajecznicy z całego tłuszczu po prostu przecieram papierem toaletowym. I teraz jest praktycznie czyste. Teraz tylko wezmę to, przemyję i zużyję dużo mniej wody. I pamiętaj, że ja mam tylko taki baniaczek na wodę. I tu będę mył za chwileczkę. Najgorsze jest to, kiedy się żyje w osobówce, pomimo, że mam toaletę w środku, to za dnia jest ciężko z niej skorzystać, bo mam pościągane już zasłonki z okien. Więc idę w krzaczki. Więc muszę pójść w taką tutaj ścieżkę, którą tutaj czasami ludzie biegają. Muszę na tyle odejść, żeby zobaczyć, żeby nikt nie biegł, nikt nie jechał na rowerze. A na szczęście teraz mało osób jeździ teraz, bo Słaba pogoda jest, ale kiedy jest słońce, to tutaj często ludzie chodzą, no i ciężko w takie krzaczki pójść. I to mnie naprawdę wkurza. To mnie naprawdę wkurza, że nie mogę po prostu normalnie się odlać jak człowiek, tylko muszę, kurde, łazić po krzaczkach. Aj. Dzień dobry. Dzisiaj mi się skończyła ropa, ale na szczęście mam taką grzałkę, którą i tak wcześniej oddałem na całą noc, ale ona nie dała rady. I nad ranem sobie włączyłem tą elektryczną. No minusem takiego grzania jest to, że ciepłe powietrze się utrzymuje u góry zamiast na dole. Więc zdecydowanie wolę grzać webastem, jest dużo bardziej efektowne, efektywne. No ale mówię, no skończyła mi się ropa. Jest rano. I to jest dzień prysznica, więc trzeba się powoli zbierać. Kurde, no nie wyspałem się. Dość późno skończyliśmy pracę. Jeszcze siedziałem chwilę na internecie, odpowiadałem wam na komentarze i zeszło za długo. Ale dobra, trzeba rozpocząć ten dzień może jakąś fajną muzyczką i do dzieła. Pozasłaniałem zasłonki, położyłem się, odpaliłem Webasto. Czy masz też tak, że kiedy jesteś zmęczony, to nie chcesz iść spać? Jestem tak padnięty, ale szkoda mi czasu na sen, porobiłbym coś. Nadgonił trochę. Było tankowane, więc trzeba przytrzymać ten guziczek. 5 litrów pełne. Jajecznica zrobiona z kiełbaską. Kawka jest. Słońce jest. Pozmywałem po śniadaniu, ale jak widzicie, jest to na parkingu. Nie ma tu żadnej trawki i nie widzę żadnej studzienki obok mnie, więc całą tą wodę wleję do kibelka, który jest z przodu. Jest to toaleta separacyjna, a przy okazji ta woda troszeczkę rozcieńczy siuśki, przez co też powinno, no na pewno to nie zaszkodzi, a może troszeczkę pomóc w utrzymaniu tam czystości. To jest głębsza rozkmina, co chcę powiedzieć, ale to nie jest tematem tego odcinka, więc może to w innym odcinku powiem.
Bardzo Ci dziękuję, że oglądasz wszystkie vlogi od początku do końca, a szczególnie te starsze i że komentujesz je. To jest mega bardzo pomocne dla mnie. Właśnie takie treściwe filmy wrzucam od poniedziałku do piątku. A teraz chcę Cię zaprosić do wywiadu z bezdomnym Rumunem.